Kondycja służby zdrowia to w Polsce od dziesięcioleci priorytet kolejnych rządów. Zmiany, reformy, sposoby finansowania to jedno. Drugą stroną tego wszystkiego jest to, jak sami pacjenci korzystający na przykład z usług szpitali oceniają poziom świadczonych dla nich usług. Te dwa aspekty funkcjonowania służby zdrowia są istotne i dla bolesławieckiego Szpitala Świętego Łukasza.
W chwili obecnej odnotowujemy rekordowe przychody. Na koniec półrocza tego roku przychody wynoszą ponad sto dwadzieścia milionów złotych. W roku dwa tysiące dziewiętnastym te przychody wynosiły w całym roku dwa tysiące dziewiętnastym wynosiły pięćdziesiąt cztery miliony złotych.
Te dane, istotne dla podstaw funkcjonowania każdego przedsiębiorstwa, instytucji czy placówki służby zdrowia, są jednak trzeciorzędną kwestią dla ich klientów. Dla pacjenta szpitala liczy się przede wszystkim to, czy i jak zostanie udzielona mu pomoc medyczna.
W chwili obecnej znaczący wzrost wykonywania kontraktu i realizacji przychodów pozwala w najwyższym standardzie udzielać świadczeń dla pacjentów i to mnie bardzo cieszy. Inwestujemy bardzo dużo środków. Dzisiaj otwieramy największy przetarg w historii naszego szpitala o wartości niemal dwudziestu sześciu milionów złotych.
W jego ramach szpital dokona zakupów między innymi robota chirurgicznego, trzeciego już rezonansu magnetycznego, zmodernizuje stary blok operacyjny i zakupi sprzęt medyczny oraz diagnostyczny.
Jeżeli jesteśmy w stanie realizować takie duże inwestycje, to myślę, że sytuacja szpitala jest na tak dobrym poziomie, żeby poprawiać cały czas jakość i dostępność do usług, tak aby pacjenci realnie to odczuwalnie, odczuwali i myślę, że tak się dzieje. Więc rozmowa o zadłużeniu czy rozmowa o złej kondycji szpitala finansowej, myślę, że nie w tą stronę powinna iść, bo szpital jest od leczenia, a nie od zarabiania pieniędzy, bo yy, najważniejsze jest zdrowie tutaj pacjentów.
Dane finansowe z Ministerstwa Zdrowia mówią o czterdziestoośmiomilionowym zadłużeniu bolesławieckiego szpitala przy niespełna pięciomilionowych zobowiązaniach wymagalnych. Zdaniem jego dyrektora stan kredytów i pożyczek, w szczególności na działania inwestycyjne, to obecnie kilkanaście milionów złotych, co ocenia jako małą wartość.